Jakkolwiek większość filmów na tym kanale staram się traktować w miarę poważnie, pomimo jego tematyki, to w dzisiejszym przypadku nie, nie mogę być poważny, bo to jest, to jest Monte z Transformers. To będzie recenzja y, serka czekoladowego Monte. Patrz, tutaj jest czekolada, y, symbol smaku, y, tu jest y, Bumblebee i Optimus y, w swoich designach Evergreen. Zawsze mnie bawiło to, że Hasbro ciągle używa tych y, designów y, do reklamowania marki, ale tak naprawdę to rzadko kiedy właściwie w ogóle nie robi zabawek z tymi projektami. Co prawda jest to prawda Cyberverse, ale to jest, wydaje się być według mnie y, mocny wyjątek i nawet wtedy mocno przerobiły te y, wyglądy i po prostu to było tam trochę dziwne. Y, inne detale to y, jest napis Transformers y, More Than Meets the Eye, jest y, mleczko, są te dziwne, nie wiem, kulki, cukierki, y, atomy, które są zawarte y, w tym serku. Y, I tak, to chyba tyle, co mogę powiedzieć o opakowaniu. Jest też e, data ważności siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego. Trochę blisko, wydaje mi się, że jesteśmy trochę blisko, niebezpiecznie blisko e, końca daty ważności, ale nie wiem, może akurat serki mają takie krótkie daty ważności, nie wiem, nie, nie skupiam się na nich zwykle. A i poza tym jeszcze <laughs> do tej recenzji e, próbowałem wybrać jak najładniejszą łyżkę, jaką miałem pod ręką e, i tak wygląda nasza łyżka. To będzie nasze narzędzie konsumowania, nasze narzędzie testu. No więc e, przejdźmy do rzeczy może. E, no więc e, mamy nasz serek otwarty e, i na razie wygląda on całkiem ok, wygląda jak e, typowe Monte, gdzie e, e, ten e, serek e, mleczny jest na górze, a serek kremowy jest na dole i trzeba to wymieszać. E, najpierw może spójrzmy na te e, dziwne zawarte w środku cukierki. Nie wiem, co to w ogóle ma być, czy to ma to być faktyczny atom, czy to ma być wyglądać jakoś dziwnie futurystycznie. Nie, nie znam się na innych produktach Monte, więc nie wiem, czy to jest po prostu użyte już jakaś inna rzecz, która była z innym serkiem, która została użyta ponownie. Może spróbuję, jak smakuje. Nie wiem, smakuje tak typowo, tak jakby waferek z nadzieniem truskawkowym. Jest okej. Mam wrażenie, że może było się trochę bardziej pobawić z tym, jakie cukierki tutaj to dano, jakie na przykład, nie wiem, zrobić je w kształcie loga Autobotów, albo zrobić, żeby wyglądało jak kostki Energonu. Nie, tak to wydaje się być trochę losowe. Dobra. E, zaraz zrobię e, test smaku samego serka i wrócę do was. No i e, test zrobiony. E, smakuje ok. No oczywiście e, te mleczne i E, czekoladowe Monte smakuje bardzo dobrze, bo to Monte. E, z tym, że te e, cukierki nie dodają za bardzo smaku, że jakiekolwiek poczucie, nie wiem, e, owoców czy już innego trochę się zatraca i bardziej służą temu, żeby urozmaicić e, fakturę i konsystencję tego. Ogółem powiem, że czuję bardzo mocne e, pięć na dziesięć, mogło być o wiele, o wiele lepiej. E, dobra, zanim zakończę tą recenzję, chciałem się zapytać, czy e, tylko ja zlizuję e, serek z górnej folii, czy to jest coś dziwnego, co tylko ja robię? Nie, może być jedna osoba, która to robi. To musi być coś, co każdy robi. Nie, nie uwierzę wam, jeśli powiecie mi, że nie zlizujecie e, serka z górnej folii. No więc, e, okej. To był e, Ejopl, e, to była moja recenzja e, transformerowego Monte. Tak w ogóle e, nie było żadnego tatuaża, ani nic. Nic innego, po prostu Transformery były losowo na, e, na folijce od góry. Coś trochę oskubane, ale <clears throat> no cóż, takie jest życie. To był Ejopl, to była recenzja e, transformerowego e, serka Monte. Dziękuję i do widzenia.